Dobry wieczór, zapraszam na medytację. Otwartość na cuda z mantrami. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Poczuj, jak każdy wdech napełnia cię spokojem, a każdy wydech uwalnia napięcie. Skieruj swoją uwagę do wnętrza i otwórz serce na nieograniczone możliwości wszechświata. Poniższe mantry możesz powtarzać po cichu lub na głos, pozwalając im przeniknąć Twoje ciało i umysł. Jestem otwarta na cuda w moim życiu. Wszechświat wspiera mnie na każdym kroku. Wszystko, czego potrzebuję, przychodzi do mnie we właściwym czasie. Moje serce promieniuje wdzięcznością i miłością. Przyciągam pozytywne zmiany i wspaniałe doświadczenia. Moja dusza prowadzi mnie ku najwyższemu dobru. Codziennie dostrzegam magiczne synchroniczności. Moja intuicja jest moim niezawodnym przewodnikiem. Jestem gotowa na niespodziewane błogosławieństwa.
Moja wiara otwiera drzwi do nieskończonych możliwości. Żyję w harmonii z energią wszechświata. Moje myśli tworzą rzeczywistość pełną cudów. Każdy dzień przynosi mi nowe okazje do wzrostu. Moje serce bije w rytmie radości i spełnienia. Otwieram się na cudowne relacje i inspirujące spotkania. Każda chwila jest pełna ukrytych błogosławieństw. Cuda zdarzają się, gdy pozostaję w stanie akceptacji i wdzięczności. Pozwalam, aby życie płynęło przeze mnie lekko i swobodnie. Zasługuję na wszystko, co najlepsze i najpiękniejsze. Moje marzenia są w zasięgu ręki. Świat wokół mnie jest pełen magii i nieskończonych możliwości. Ufam, że wszystko, co się dzieje, służy mojemu najwyższemu dobru. Otwieram się na nieoczekiwane, ale cudowne rozwiązania. Każdy oddech wypełnia mnie spokojem i harmonią. Moje serce jest lekkie, otwarte i pełne światła.
Wdzięczność jest moją drogą do cudów. Moja wewnętrzna siła przyciąga dobro i radość. Jestem magnesem na piękne, inspirujące doświadczenia. Wszechświat zawsze prowadzi mnie w odpowiednim kierunku. Jestem otwarta na cudowną przyszłość, która czeka na mnie. Regularna praktyka tej medytacji pomoże Ci poczuć się bardziej połączonym z energią wszechświata i otworzyć się na niespodziewane błogosławieństwa. Teraz pozostań jeszcze chwilę w ciszy. Weź kilka wdechów i wydechów. Otwórz oczy i wróć do codzienności. Dziękuję za uczestniczenie w tej medytacji. Jeśli się podobało, bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. I oczywiście bardzo proszę nie zapomnieć o dobrowolnych darowiznach na zrzutkę na rzecz rozwoju naszej telewizji. Zapraszam jutro o godzinie 20 na kolejny odcinek medytacji. A dzisiaj życzę Państwu miłego wieczoru. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.